Tak się prezentują nasze bagaże. Chłopaki w torbach.
No, stacja Killarney.
Stacja Killarney. Jedziemy do Dublina. Witajcie w kolejnym dniu, w kolejnym vlogu.
Pociąg już podjeżdża.
Jedzie nasz pociąg, także ruszamy. Chłopaki już grzecznie siedzą, więc tak podróżują.
Już chłopaki się niecierpliwią, zaraz wsiadamy do pociągu. Podjeżdża. Już się ulokowałyśmy, chłopaki poszli spać. A my odpalamy jakiegoś podcasta i chill.
Przyjechałyśmy teraz z psiakami na Grafton Street. Musimy wam pokazać tą jemiołę tutaj nad Rolexem. Ozdoby ogólnie są przepiękne, ale przyjdziemy tutaj, jak będzie wieczorem jeszcze. Bo wtedy dopiero to odda cały urok.
Gucci w Dublinie na Grafton Street.
Bardzo dużo ludzi.
I jakie tłumy tutaj są. Fabio, Fabciuś dzielnie też nosi tłumy, tak? I Gucci. Idziemy troszkę pospacerować w tym tłumie.
Obowiązkowym punktem wycieczki, jak będziecie w Dublinie, jest oczywiście Temple Bar,
Znajduje się za nami pięknie oświetlony.
gdzie musicie koniecznie zajrzeć.
Z
Idziemy do środka na Irish Coffee.
nami jest Guciuś i z nami jest Fabciuś. Ojej, to Fabciuś. I jesteśmy tutaj jeszcze raz, posiedziałyśmy.
Niemożliwe jest praktycznie zrobienie zdjęcia, bo to jest tak busy, tyle ludzi, że masakra.
No. Idę nam zamówić Irish coffee. No to co, będzie za chwilę tasting na żywo tej kawy.
Tak, się denerwuję.
Tak? Dasz mi Fabusia?
Chodź tutaj.
Fabciuś się denerwuje. Tak, Fabciuś, pani będzie testowała kawę zaraz.
Nie mam jak.
Tylko nie ma jak pani się ruszyć do tego stoliczka.
Takiego jeszcze to oddać. Tak?
Guciś, tak?
Okej.
Dobra.
Aha, on czuje ten kremik.
No i pani tutaj
On czuje kremik.
prosimy o tasting na żywo. To krem jest na górze, fresh cream, bo tam w środku jest Temple Bar whisky.
No, ale kremik jest bardzo dobry.
No, próbuj, próbuj.
No muszę sobie zamieszać najpierw. Kremik bardzo dobry.
No. Zajebista.
Tak? Smakuje?
Mhm, bardzo dobra.
No to pijemy tutaj w klimacie lekko deszczowym, ale chłopaki są z nami.
Ale mocna.
Siekiera.
W drugim łyku. Nie, mocna. Kiedyś alkohol.
A, mocny alkohol. A, okej, dobra, no to pijemy. Prawdziwym Irlandczykiem jest tutaj Fabio, nie Gucci, ale Gucci coś tutaj ci liże piankę.
Gucci chce whisky.
No, nie, nie wolno, nie wolno. Gucci, Guciuś, nie wolno.
Guciuś.
A tak z naszej perspektywy Temple Bar się prezentuje przepięknie oświetlony. I lecimy dalej. Chłopaki są dzielni. Babciuś, Guciuś.
A dzisiejszy dzień i dzisiejszą noc spędzamy w Dublinie, ponieważ jutro wracamy do domu.
Jutro wracamy do domu. I jeszcze idziemy coś zjeść, to wam później pokażemy, jak nie zapomnimy, bo jestem już bardzo, bardzo głodna. Idąc w stronę Grafton Street trafiłyśmy na Krispy Kreme. Nie wiedziałyśmy, że są w Irlandii. Także zaraz nam coś zamówię, a tam się produkują. I ja zdecyduję się na Classic Cream. Na pewno na Lotus. Może Snowmana weźmiemy? Tutaj tak za szybą, ale wam pokażę. Jadą pączuszki upieczone, przygotowane do dekorowania. Super miejscówka, fajnie, że na nią trafiłyśmy w Dublinie. Ja już mam nasze pączki, pokażę wam w hotelu, co zamówiłyśmy. Bo już nie wiem, czy wam mówiłam, czy nie z tego podekscytowania. Jesteś? Mam nasze pączki, zjemy w hotelu, pokażemy, tak?
A dwa tylko?
4.
A to cztery. Jest jakieś takie małe opakowanie.
4, ale nie było tych świątecznych niestety wszystkich, ale coś nam wybrałam ciekawego, także jestem w szoku, bo
No jestem ciekawa. Mam nadzieję, że wytrwają do hotelu.
w Los Angeles je widziałyśmy, ale niestety tam nie dotarłyśmy.
No nie, ale bo w Los Angeles zawsze Dunkin' Donuty brałyśmy.
Tak, w Dunkin' Donut byłyśmy.
I dopiero później u WERSOW zobaczyłyśmy, że te też są dobre, także
Będziemy testowały. Babciuś maszeruje dzielnie, ale kurczę, tyle ludzi tutaj jest, że no masakra. Nie?
With the cat?
With a cat? No, it's not cat. I to już jest Grafton Street, główna ulica, a tak jest oświetlona pięknie, tak?
Patrzcie, ile ludzi.
Ile ludzi!
I masakra.
Ewakuujemy się stąd po coś do jedzenia.
No i wzięłyśmy sobie Subwaya.
Wróciłyśmy już, dotarłyśmy do pokoju.
Oj, sorka.
Sorry.
<laughs>
A jeszcze pokażę im to od razu.
Dotarłyśmy i wzięłyśmy Subwaya, bo nic innego w sumie nie było za bardzo. Chciałam powiedzieć, że takie tłumy to nie są już na moje nerwy. Ja się do tego nie nadaję. Chciałam wejść sobie do Brown Thomasa, do Gucci, zobaczyć coś, ale stwierdziłam, że te tłumy mnie po prostu przerażają. I wolę sobie zamówić coś online, najwyżej to zwrócić i tyle. Trudno.
I tutaj przy Was zrobimy unboxing Krispy Kreme.
No nie będziemy teraz jeść, najpierw muszę jeść Subwaya.
Ale mogę im pokazać, czy nie?
No można pokazać.
Pokażę Wam, bo później wiecie co, to mogę zapomnieć.
Możemy zapomnieć. Zjemy i nie będzie.
Mogę odrezerwować?
Ojej.
Tutaj mamy tak, Lotus Biscuit, to jest, ten jest Snowman, tutaj Merry Giftmas, a to jest classic, tak, a to jest classic, klasyczny.
O, nie wiem, czy nasi Lotusa. Lotus jest zajebisty. Tak się nazywa? Merry Giftmas? O, klasyczny. No.
Także będziemy miały na dzisiaj i na jutro rano do kawki.
Lotus jest sztosem, także jestem ciekawa. No i super. Także lecimy zjeść Subwaya, tak jak mówię, nie. Wróciliśmy do pokoju. Ogólnie też z hotelem.
Było super to wszystko zobaczyć, ale za dużo ludzi, tak jak mówisz, ja też się jakoś tak po prostu już mnie to wszystko przytłaczało, już marzyłam tylko, aby znaleźć się w pokoju.
No. Ogólnie z hotelem tutaj też są jaja, bo przy lotnisku jest tylko jeden hotel, który akceptuje psy. No i nie jest on rewelacyjny, chyba najgorszy, w jakim kiedykolwiek byliśmy w ogóle.
O, chłopaki chcą wyjść.
Niestety tylko w nim możemy się zatrzymywać.
Nic nie mamy, nic nie mamy. Już zjedliście.
No i pokój w ogóle jest beznadziejny, nawet wam nie pokazuję, bo po prostu jest tragiczny.
Muszę do chłopaków iść.
Ale co jeszcze miałeś powiedzieć o hotelu? No nie polecamy ogólnie, nie polecamy. Tylko i wyłącznie ze względu na psy jesteśmy tu w nim, ale na szczęście jedną noc i jutro się zmywamy, lecimy do domu. Uwaga, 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 będzie testowanie, <laughs> ktoś tu zjadł. I to powiedziałaś, że połowę to więcej niż połowę zeżarłaś tej. Zostaw.
Zjadły.
Już jest późno bardzo.
Sprawdź, czy tam jest nadzienie. Wydawało mi się, że jest nadzienie.
Jest jakieś nadzienie, słuchajcie. Będę próbować. Fabio załapie w dywan. Chłopaki poszli spać, już jest bardzo późno, ale jeszcze musimy iść na jeden spacer. Także robię szybki testing.
Robisz testing klasycznego. No. I jak smakuje? Podobnie trochę do Dunkina dla mnie.
Jednak nadzienie Boston jest dużo, dużo lepsze niż to. To jest jakieś takie kurde sztuczne.
Wiesz co, następnym razem trzeba zrobić w Los Angeles, jak będziemy to kupić i to, i Dunkina i zrobimy testing.
O Jezu, bardzo słodkie to nadzienie.
Uuu, ty lubisz słodkie.
Dobra, ale poczekajcie, bo ja będę wszystkie teraz.
Aha.
Każdego po kolei chciałabym. O kurde, poczekajcie, bo ten...
No tak.
A zdjęcia nie zrobiłam ich. Oj, cholera. Trudno. <laughs> Trudno.
Snowman, snowman, jak? Mów, reakcja.
Olaf jest beznadziejną.
Olaf jest bez nadzienia. A Christmas, Merry Giftmas.
Ale on jest jakby taki trochę orzechowy, nie wiem. Merry Giftmas coś ma w środku. Ale chyba nie będzie mi smakować, bo to chyba jest jakieś takie... No. One wszystkie mają chyba białe.
Boston.
To nie Boston.
Wszystkie mają białe, to ja jestem zawiedziona, bo myślałam, że któreś będzie czekoladowe.
No i teraz zobaczmy to.
Proszę zrobić rozerwanie idealne.
Jak jest białe, to będę zła. O nie.
W środku jest lotus.
O cholera. No. To może być dobre.
No to. Tak, zostajemy numer 1, czyli to jest numer 1, czyli na jutro nic nie zostanie.
Mhm.
Ja też się dołączam i idę jeść, także
Ten jest zarąbisty.
tym słodkim akcentem
Tylko jedyne co, one są takie suche, powiem Ci, że takie są bardziej zdrowe niż Dunkin', mam wrażenie.
się żegnamy. Pa!
Wyśmienite.
Wyśmienite.
Nie zapomnijcie o lajku, o subskrypcji naszego kanału.
To zostawcie lajka dla nas.
Wkrótce więcej fascynujących filmów, obiecujemy. No i co? Także bye!
Bye!